Wszyscy już są gotowi? Tak.
Otwieram pięćdziesiątą pierwszą sesję Rady Gminy w Staninie. Sesja jest sesją nadzwyczajną, zwołaną na wniosek pana wójta. Bardzo serdecznie witam przybyłych tu państwa radnych. Witam pana wójta Krzysztofa Kazanę, witam pana wójta Sławomira Rzymowskiego. Bardzo serdecznie witam panią skarbnik Aldonę Alaburdę. Serdecznie witam wszystkich oglądających nas online. Tak jak wspomniałam, sesja jest sesją nadzwyczajną. Przeczytam teraz porządek obrad, żeby ci, którzy nas oglądają w internecie, też znali nasz porządek obrad. Punkt pierwszy, otwarcie sesji. Punkt drugi, sprawdzanie obecności. Jeszcze do sprawdzania obecności przejdziemy. Punkt trzeci, przyjęcie porządku obrad. Punkt czwarty, podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę numer czterdzieści cztery łamane przez dwieście trzydzieści dwa przez dwa tysiące dwadzieścia dwa Rady Gminy Stanin z dnia dwudziestego piątego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie udzielenia pomocy finansowej województwu lubelskiemu. Punkt piąty, podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na dwa tysiące dwudziesty drugi rok i punkt szósty, zamknięcie sesji. Według listy obecności, o jeszcze jeden radny nam przybył, to może poczekamy chwilę, aż uruchomi sobie laptop. Według listy obecności jest obecnych dziesięciu radnych, więc obrady nasze są prawomocne. Jak pan radny uruchomi sobie laptop, to poprosimy o potwierdzenie obecności. Już wszyscy radni potwierdzili obecność. Tak jak powiedziałam, radnych jest na piętnastu i dziesięciu radnych, czyli obrady nasze są prawomocne. Pytam teraz wnioskodawcę, pana wójta, czy chciałby wnieść coś do porządku obrad, jakieś zmiany. Pan wójt nie wnosi żadnych zmian do porządku. Tak, proszę bardzo, pan wójt chce zabrać głos.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich i przede wszystkim dziękuję za przybycie. Nas, nasza sesja ma tak naprawdę jeden punkt y, dotyczący zwiększenia y, pomocy województwu lubelskiemu o czterdzieści cztery tysiące złotych. Chodzi o przebudowę chodnika przy drodze wojewódzkiej pomiędzy Tuchowiczem i Józefowem. Jest to już po przetargu. No wszyscy wiemy, jak jest sytuacja na rynku. No nie tylko rynku akurat robót budowlanych.
Po wielu, że tak powiem, wielu tak chwilach namysłu bym był wdzięczny za podjęcie uchwały o zwiększeniu, gdyż pewnie taniej już nie będzie, przynajmniej w najbliższej perspektywie czasowej. No, tak mi się wydaje, że po prostu, że trzeba wykorzystać tę sytuację i,
Zrobić.
i zrobić to.
Dziękuję bardzo panu wójtowi. Teraz właśnie przechodzimy do tego punktu czwartego. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę numer czterdzieści sześć łamane przez dwa tysiące trzydzieści dwa przez dwa tysiące dwadzieścia dwa Rady Gminy Stanin z dnia dwudziestego piątego marca. I tutaj pan wójt właśnie przedstawi nam wyjaśnienia do projektu tego uchwa-, do projektu tej uchwały. Przeczytam teraz jeszcze te paragrafy. Paragraf pierwszy, paragraf drugi w punkcie pierwszym uchwały numer czterdzieści sześć łamane przez dwa tysiące trzydzieści dwa przez dwa tysiące dwadzieścia dwa Rady Gminy Stanin z dnia dwudziestego piątego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie udzielenia pomocy finansowej województwu lubelskiemu otrzymuje brzmienie. Środki w kwocie dwieście czterdzieści cztery tysiące złotych na zadania wymienione w paragrafie pierwszym zostaną zabezpieczone w budżecie gminy na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Przechodzimy teraz do głosowania. Proszę bardzo. Już wszyscy radni głosowali. Podaję wyniki głosowania. Głosów oddanych za dziesięć, nie ma przeciwnych, nie ma wstrzymujących. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie. Przechodzimy teraz do punktu piątego. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. I tutaj panią skarbnik poproszę o przedstawienie nam tych zmian.
W dochodach i wydatkach zwiększono o dziewięćdziesiąt siedem złotych i czterdzieści groszy środki na nadanie numeru PESEL na wniosek dla obywateli Ukrainy. Zwiększono o sześćdziesiąt jeden tysięcy sto dwanaście złotych środki na wypłatę świadczeń pieniężnych z tytułu zapewnienia zakwaterowania i wyżywienia obywatelom Ukrainy oraz na koszty obsługi tego zadania. Zwiększono o dziewięć tysięcy dziewięćdziesiąt dwa złote subwencję oświatową i przeznaczono ją na wynagrodzenia w oświacie. Wprowadzono kwotę siedemdziesiąt pięć tysięcy trzysta czterdzieści siedem złotych i sześćdziesiąt dwa grosze na wyposażenie szkół w podręczniki, materiały edukacyjne lub materiały ćwiczeniowe. Zwiększono o sześć tysięcy pięćdziesiąt siedem złotych Środki pochodzące z Funduszu Pomocy na wsparcie realizacji dodatkowych zadań oświatowych związanych z kształceniem, wychowaniem i opieką nad dziećmi i uczniami będącymi obywatelami Ukrainy oraz zwiększono o dwieście trzy złote środki na realizację zadań związanych z przyznawaniem Karty Dużej Rodziny. W wydatkach dokonano zmniejszenia wydatków bieżących o czterdzieści cztery tysiące złotych na oświetlenie uliczne oraz dokonano zwiększenia wydatków majątkowych o czterdzieści cztery tysiące na udzielenie pomocy finansowej województwu lubelskiemu na zadanie modernizacja chodnika w Tuchowiczu i Józefowie w ciągu drogi, woj- drogi wojewódzkiej numer osiemset siedem od kilometra pięćdziesiąt siedem plus siedemset do kilometra pięćdziesiąt dziewięć plus czterysta.
Dziękuję bardzo pani skarbnik. Jest to uchwała numer pięćdziesiąt jeden łamane przez dwa tysiące dwadzieścia dwa Rady Gminy Stanin z dnia piętnastego lipca w sprawie zmian w budżecie gminy na dwa tysiące dwudziesty rok. Przeczytam Państwu tylko te postanowienia końcowe. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Jeśli by były pytania, to proszę. Nie ma pytań. Przechodzimy do głosowania. Podaję wyniki głosowania. Głosów oddanych za dziesięć, nie ma przeciwnych, nie ma wstrzymujących. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie. Dziękuję bardzo. Na tym zakończyliśmy obrady naszej sesji. Dziękuję bardzo radnym, dziękuję wszystkim, którzy nas oglądali. Dziękuję.